Witam. Tutaj pierwszy odcinek krótkiej nauki po panów. Nie, przepraszam, pan Star Planet, pomyliłam się. Więc tutaj wszystko wiecie, jak się wpisuje i tego. Nie? No więc tutaj wiecie, że trzeba wpisać Movie Star Planet i tak dalej. To jest pierwsza część oczywiście. Tutaj bierzecie nowy użytkownik. Tutaj wybieracie sobie, kogo chcecie mieć, kim jesteście. Chłopakiem albo dziewczyną. Tutaj przypadkowo oni wam wybierają. Tutaj możecie wybrać kolor skóry. Całkiem biały na przykład. Albo całkiem brązowy. Możecie wybrać różne kolory, także ja sobie akurat wezmę te. Tutaj możecie wybrać sobie oczy. To są brzydkie, to nie dlatego tych lepiej nie wybierajcie, wiecie. Ja biorę te. Ja biorę te, dla mnie to są najbardziej naturalne. Znaczy te są najbardziej naturalne i ja je akurat mam już na swoim innym koncie. No i ja akurat mam te oczy, a te są najbrzydsze dla mnie, więc... Ale i tak dla mnie są najbardziej naturalne te. Tutaj wybieram, żeby było na tamtym koncie mam tak. Dla mnie to jest najbrzydsza, prawda? Tutaj możecie sobie wziąć tak. Przykład też są ładne. No dobrze, tutaj wybieracie sobie włosy. Tutaj zmieniacie kolor. Przykład czarny, ale to jest za jasny. Weźmiemy żółty. Ale nie te włosy. Tutaj wybieracie włosy, jakie chcecie mieć. Ja mam na tamtym koncie takie. Ale teraz wezmę takie, ale na pewno nie białe, bo one nie są naturalne, tylko żółte. Dobrze, tutaj wybieracie ten. Przejmujcie się, później sobie coś można kupić. No więc tutaj wybieracie sobie, co chcecie. Ja wezmę tą. W tamtym koncie mam sukienkę. Lepiej weźcie sobie od razu spodnie, no bo później tu kupicie tylko bluzkę i macie już strój. I tutaj możecie znowu sobie wybrać kolor.
Tutaj wybieracie spodnie. Ja wybiorę białą spódniczkę. A może różową, bo będzie bardziej do tego pasować. Taką jasną. Patrzycie tutaj. O nie, to jest inna, ciemna. A ona jest taka fioletowa ta bluzka, także ma różowe paski, więc tutaj wybieracie sobie, jakie chcecie mieć buty. Na tamtym koncie mam trampki, ale teraz będą pasować te. Tutaj jak zwykle zmieniacie kolor. Może wezmę białe. Biało-czarne, bo to najbardziej pasuje. Tutaj bierzecie OK, wpisujecie swój login, w którym akurat chcecie grać. Teraz zobaczymy coś. Tak, są gwiazdki. No więc tutaj wpisujecie swój login, jaki będziecie mieć. Na przykład nie podajcie swojego prawdziwego imienia, bo to już może tego, ale najlepiej wprowadzić swój prawdziwy, więc. Ojej, to nie pasuje. Już zajęte jest. No więc wpiszę... Albo nie. No dobra, jednak trochę inaczej. Możecie tutaj jeszcze trochę zmienić też. Jeśli akurat zrobiliście i nie chcecie mieć takiego, to proszę. Możemy zrobić Selena Gomez, ale wtedy musimy zmienić trochę kolor skóry. Lepiej na taki naturalny kremowy, nie? Później możecie znowu zmienić sobie to. Ja zmieniam na taką sukieneczkę. Lepiej zostawcie sobie tę spódniczkę, bo takiej nikt nie widzi, a później możecie sobie ją fajnie wykorzystać, nie? I buty. Nawet musi mieć inny. Aha, i sukienkę trzeba ustawić inny kolor, no przecież. Kolor jaki jest, trzeba zmienić. Zmienię sobie na, wiecie, białą może. Co się będzie widać. A to czarne. Ja najlepiej sobie zrobić całą MOVIE STAR, żeby była biało-czarna.
Dlatego, że wtedy jest najlepiej. Wstań. No dobrze, najlepiej, żeby spódniczka nie była widoczna. Wtedy zrobicie komuś niespodziankę.
Na leżąco idzie, tak?
Tutaj wpisujecie sobie imię, jakie chcecie akurat mieć.
No nie, wiecie co?
Selena.
Nie, nie, nie.
Selena Gomez. Na przykład takim. Tutaj hasło nie możecie wiedzieć, także będę go tak wpisywała po prostu, nie?
Tak, wiesz?
O jakie hasło?
Ej, nie wolno pluć. Usiądź ładnie. Jemy na siedząco, tak? Nie wolno leżeć na siedząco. Angla wchodzi, tak?
Tutaj następnie bierzecie utwórz moje konto. O, widzicie, już jest zajęte. No to najlepiej sobie wprowadzić mało tych, na przykład tylko 3, 2, no albo 3. Ile tam chcecie. Jeśli jest już zajęte, to nie wiem, jak możecie to zrobić. Wtedy wpiszcie, jak chcecie tam. 9, 0, 8, 6. A później akceptuj, utwórz moje konto. Tutaj logowanie, wczytywanie, logowanie, wczytywanie. No i dobrze, teraz co robić? Tak wam tak podejdzie na ekran. Powie tak. Witaj na MOVIE Star Planet.
Nie.
Stwórz film oraz stań się bogaty oraz sławny. Kliknij, że tutaj 200 i dostajecie 200, tutaj 300. Ja akurat mam swój e-mail na innym koncie. I wtedy dostajecie 300. No a prezent? Proszę króciutko, że otworzyć ten prezent, więc bierzecie i klik. Baw się dobrze. Więc jeśli chcecie sobie z kimś porozmawiać. Aha.
Dała się.
Do zobaczenia w drugiej części.
Śpi. Połóż się, tak? Śpij sobie. Połóż się.
Do zobaczenia w drugiej części. Nauka po mowie Star Planet.